Cześć widzowie! W tym filmie chciałbym opowiedzieć Wam nieco więcej o aplikacjach delivery, na których jeżdżę, czyli Bolt, Wolt, Szama oraz Glovo, a także aplikacjach taksówkarskich. Przedstawię Wam to w formie wad i zalet. Zobaczycie, co każda z tych aplikacji wymaga, na co pozwala, co w zamian oferują. Mam nadzieję, że dzięki temu materiałowi zwiększycie swoje zarobki na tychże aplikacjach oraz zoptymalizujecie swój czas pracy. Także zapraszam do oglądania. Także dobrze widzowie, na początek Bolt. A więc tak, pozwolicie, że będę korzystał z małych podpowiedzi. Jednak ciężko tak wszystko, żeby wszystkiego nie przeoczyć, wszystko zapamiętać, a nie chciałbym czegoś tutaj pominąć. Jakie ma plusy? Przede wszystkim brak wymogu akceptacji zleceń. Przynajmniej z tego, co, czego ja doświadczyłem, z tego, co rozmawiałem z innymi kurierami, to można wyciągnąć taki wniosek, że nie wymagają tutaj akceptacji, załóżmy trzydziestu do czterdziestu procent na przykład. Ja tam mam bardzo niską, nieraz dziennie to mam parę procent tylko akceptacji. Jeszcze ani jednego tutaj jakiegoś maila czy tam wiadomości nie dostałem. Wysokie mnożniki w godzinach szczytu, warte odnotowania. Jedna z dwóch aplikacji, która operuje takimi mnożnikami, przynajmniej z tych aplikacji, których ja korzystam na delivery. Widzimy adres odbioru i kierunek dostawy, co jest bardzo ważne w przypadku ewentualnego łączenia aplikacji. Nie widzimy dokładnego adresu, ale mamy strzałkę z punktem zaznaczonym dostawy, także jak ktoś tam zna miasto, no to, to, to bardzo łatwo się zorientować, dokąd jedzie. Nie musi nawet sobie tego dokładnie przybliżać. E, aplikacja sama w sobie jest dosyć prosta, intuicyjna. Nawet nie powiedziałbym, że się jakoś często wiesza, także no taki plus, ale nie jest to jakiś tutaj, nie jest to aplikacja jakaś mega wyróżniająca się. No i w tym momencie ważny aspekt dodatni, czyli questy. Zwiększyli nawet te questy od tego tygodnia właśnie, od ósmego stycznia, e, przepraszam bardzo, od piętnastego stycznia, tak, od piętnastego stycznia zwiększyli questy z pięćdziesięciu na sześćdziesiąt złotych za zrobienie ośmiu dostaw. Także jak najbardziej w zasięgu, nawet przy, przy łączeniu aplikacji można sobie to spokojnie zrobić. Jak ktoś łączy oczywiście.
A więc może teraz do te, tutaj o minusach coś tej aplikacji. Fatalny support. Powiem Wam, że to jest katastrofa. Support na tej aplikacji. Yy. Kurde, kiedyś to było w Sylwestra, tak. Miałem jakiś problem chwilę przed północą. Dostałem odpowiedź o trzeciej rano. Także trzy godziny czekania, aż się support odezwał. Oczywiście zlecenie anulowałem sam, bo to przecież nie miało większego sensu. Także komunikatywność z tym supportem to jest dramat. W normalnych warunkach to jest paręnaście minut czekania, co w przypadku skutecznego zarabiania na aplikacjach nie ma najmniejszego sensu, że lepiej to zlecenie anulować i nie dostać za nie nic, niż czekać na tą odpowiedź. Naprawdę więcej, bardziej się to opłaci. Na aplikacji widzimy niestety ceny brutto, trzeba sobie pomniejszyć to o V A T. To nie jest ani osiem, ani dwadzieścia trzy procent, to jest różna wartość, nie wiem od czego ona zależy, ale średnio jest to około pięć do sześciu procent. Tyle sobie trzeba odjąć. Aplikacja, jak mówiłem, jest prosta, intuicyjna, ale czasami się wiesza, także trzeba ją sobie wtedy wywalić z procesu, wymusić zatrzymanie i odpalić na nowo. Nie wiem czemu to się tak dzieje, czasem bez powodu. No i co ważne, niestety brak opłaty za anulację. Jeżeli przyjedziemy do restauracji i nagle się okaże, że zamówienie jest anulowane, no to niestety nie dostaniemy za to ani grosza. Co do anulacji przyjętego zlecenia, tutaj Wam nie powiem, że można to robić bez konsekwencji, tak jak na Uber Eatsie, z tego co wiem. Słyszałem plotki, że można maksymalnie pięć zleceń w ciągu tygodnia tak anulować, jak się przyjedzie do restauracji, samemu z siebie w sensie. Ale czy to jest prawda, nie wiem, nie sprawdzałem, nigdy mi się nie zdarzyło jeszcze anulować więcej niż pięciu zleceń, z reguły tam ze dwa, może trzy zlecenia w tygodniu sobie tak anuluję. Także dobrze, tyle o Bolcie. Teraz Wolt. Plusy aplikacji Wolt. Brak wymogu akceptacji, aczkolwiek dzisiaj właśnie dostałem taki, taką wiadomość z Wolta. Przedstawiam Wam ją tutaj. Nie wiem, o co chodzi. Niczym mnie tam niby nie straszą, że tam trzeba zwiększyć tę akceptację. No ale jak mam akceptację poniżej dwudziestu procent, to już coś tam zaczynają się rzucać. No ale nie straszą żadnym banem ani nic. Także może tylko takie tak informacyjnie wysłali. Z kierowcami, z którymi rozmawiałem także, tutaj nic im się nie działo negatywnego za większy nawet współczynnik anulacji niż ja mam. Brak, brak akceptacji, przepraszam. A co do samej aplikacji, to działa dobrze. Support sprawny. Mm.
Krótko czeka się w punkcie. Myślę, że to wynika z tego, że Wolt ma dosyć specyficzny algorytm i dobiera kuriera w zależności od tego, ile on ma tam czasu na przejazd. Czyli przykładowo jestem gdzieś na Prądniku Białym, mam gdzieś do jakiegoś McDonalda w Bronowicach dziesięć minut, no to mi to zlecenie wrzucą. Restauracja ma dziesięć minut na przygotowanie, przyjeżdżam, odbieram. W McDonaldach się najczęściej czeka, ale to myślę, że na Glovo i na Uber Eatsie jest podobnie. Także McDonald jest po prostu specyficzny. No ale tyle o McDonaldzie. Co bardzo ważne, widzowie, bardzo duży plus. Adnotacja, zamówienie gotowe. To tak usprawnia, nawet jak stawki są delikatnie niższe niż na Bolcie w tych godzinach szczytu, to jak widzimy zamówienie gotowe, a na Bolt Foodzie nie mamy tej pewności, to i tak na Wolcie wyjdziemy lepiej, bo nie będziemy czekać. A często jeżeli zamówienie jest gotowe, to no faktycznie jest gotowe. No i widzimy na aplikacjach takie potencjalne zapotrzebowanie na kurierów. Widzimy trzy, trzy komentarze, czyli czy jest spokojnie, czyli wtedy zleceń jest mniej niż kurierów. Jeżeli ruch jest normalny, to kurierów jest więcej niż zleceń, a gdy jest gorąco, no to wtedy zleceń jest znacznie więcej niż kurierów. Przynajmniej tak pisze Wolt. Po części się to sprawdza, ale czasami coś tam mam wrażenie, że jest przybajerowane trochę. To dobrze, tyle z plusów, a co do minusów to... Yy... <clears throat> No niestety, bo Wolt, przynajmniej tak było w zeszłe wakacje, do, do, do jesieni, promował przede wszystkim rowerzystów i skuterzystów. Samochody dostawały bardzo mało zleceń. To nie tylko ja, yy, tylko inni kierowcy, z którymi rozmawiałem, także się na to skarżą. Nawet jeden z kierowców robił doświadczenie, stał obok yy, razem z kierow- ze skuterzystą w tym samym miejscu. On co chwilę, skuterzysta, miał zlecenia, kierowca samochodowy nie miał żadnych w tym czasie. Także no niestety tak ich algorytm działał, może już nie działa, no nie wiem jak będzie teraz, zobaczymy za parę miesięcy. <clears throat> No niestety z tą promocją rowerzystów i skuterzystów wiąże się kolejna wada, czyli brak stref odbioru i dostaw w obrębie Starego Miasta w Krakowie, w obrębie rynku głównego. Mimo że ja mam uprawnienia, o czym pisałem Woltowi, że mam, więc mógłbym tam bez problemu sobie wjechać, no to niestety zgodzili się ze mną, że faktycznie, ale no systemowo się przyznali, że nie są na to przygotowani, także no niestety, jeżeli jeździcie autem, to nie dostaniecie zlecenia z rynku, w przeciwieństwie do Bolt Fooda, który dosyć często wrzuca jakąś Grodzką, Sławkowską i tak dalej. <clears throat> Aha, co ważne jeszcze, mm, taki minus, który także na Bolcie występuje, a tam nie wspomniałem wcześniej, to jest wymóg akceptacji, inaczej potwierdzenia odbioru i potwierdzenia dostawy zlecenia w pobliżu adresu docelowego, odbioru lub dostawy. Na Bolt Foodzie jest to jasno napisane dwieście metrów, na Wolcie nie, nie ma tego napisane, ale na Wolcie nie jest to jakiś gigantyczny problem, bo piszemy do supportu, jak zapomnieliśmy przeklikać czy coś, że, że odebrane lub dostarczone i bez jakiegoś tutaj zbędnego dochodzenia nam to y, z systemu tam y, aktualizują nasz status. Co zrobił Wolt niefajnego w ostatnim czasie, a właściwie od soboty trzynastego stycznia, także całkiem niedawno, wycofali questy. Także niestety już nie ma bonusów, nie ma tej motywacji, żeby jeździć tutaj jeszcze więcej, na przykład do tej piętnastej się jeszcze spiąć i zrobić te, to zlecenie, bo już nie ma sensu, bonusów nie ma. I tak te bonusy były raczej pod rowerzystów robione, bo samochodem bardzo ciężko je było zrobić, tam wydajność cztery zero, trzy zero to, to ciężko, zwłaszcza w korkach. To jest niemalże nie, nierealne. Także myślę, że auta tego nie odczują. W zamian za to mieli zwiększyć delikatnie stawki. Czy zwiększyli, dowiecie się na kolejnych filmach już z jazd. No i niestety Wolt ma dosyć małą tą strefę dostaw. No fakt, mają Ruczaj, ale no prądnik czerwony, tutaj już te północne, wschodnie rejony to już nie za bardzo. Na wschód przecież do, tam do Dąbskiej, do Lema sięgają, dalej już nie dojeżdżają. Także jest to głównie centrum, no i Ruczaj. No, także no tutaj aplikacja, która ma najmniejszą tą strefę dostaw. Dobrze, kolejna aplikacja, widzowie, Szama. Bardzo duży plus Szamy, uwaga. Pozwalają na łączenie dostaw z innymi aplikacjami. Tylko warunek jest jeden, musicie zmieścić się w czasie, który jest na aplikacji. Jeżeli ten czas przekroczycie, to wtedy możecie mieć z tego tytułu problemy. Nie dlatego, że łączyliście, tylko dlatego, że nie dostarczy, nie dostarczyliście zamówienia w czasie. Oczywiście, jeżeli on jest spóźniony, nie z waszej winy, bo odebraliście już jak było ono po czasie na, na aplikacji, no to nic wam nie zrobią. No ale jak odbieracie, macie sześćdziesiąt minut i nie zdążycie dostarczyć, no to trochę słabo. Yy, Co ważne odnotować także, w Szamie nie mają trackingu, klient, inaczej, oni widzą, gdzie wy jesteście, ale klient nie widzi, gdzie wy jesteście, więc klient nie widzi, że wy łączycie na przykład, jeżeli łączycie. Także to jest moim zdaniem fajna kwestia. Nie mają wymogu akceptacji, dostępna jest giełda zleceń, czyli jeżeli wszyscy kierowcy odrzucą zlecenie, no to zamówienie to trafia na giełdę i wtedy ktoś, jeżeli będzie jechał już w tamtą stronę i będzie chciał sobie takie zlecenie podjąć, to może sobie je zrealizować.
Są bonusy za złą pogodę, bonusy za dłuższe zlecenia, jeżeli dostawa jest dłuższa, w sensie od restauracji do klienta dystans przekracza dziesięć kilometrów, to jest jeszcze dodatkowa dopłata. Mają kanał pracowniczy na Telegramie, także można sobie z innymi pracownikami tutaj popisać. Także myślę, że taka fajna kwestia integracyjna. A cóż, jaki jest minus, widzę, bo nie ma aplikacji, która ma tylko same plusy. No Szama także ma minusy, no jest mało zleceń, przynajmniej obecnie. Słyszałem głosy, że mają te ilości pójść w górę od lutego. No zobaczymy, czy tak się stanie, mam nadzieję, bo to jest fajne uzupełnienie, fajny boost. A czasem fajne kombosy także wrzucają. Nieraz się bierze cztery pięć zleceń od nich z aplikacji, także no to fajnie wtedy wychodzi. Aplikacja jest taka średnio intuicyjna, no niestety nie zobaczycie tam swojego podsumowania dziennego, tygodniowego zarobku. Widzicie tylko, ile zarobiliście za poszczególne zlecenia, ale takiej sumy niestety nie macie. No i nie mają questów, no ale przy tym, że pozwalają łączyć, myślę, że to jest w pełni skompensowane z tymi questami, a może kiedyś się te questy pojawią. No i dobrze, widzowie, moja y, ulubiona, w cudzysłowie mówiąc, aplikacja delivery, czyli Glovo. Powiem wam, że długo się zastanawiałem, jakie plusy tej aplikacji wpisać, no ale coś się znalazło, tak? Są bonusy za złą pogodę, trzydzieści procent więcej. Jest kanał pracowniczy na Telegramie. Są, a przynajmniej były do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zniżki do McDonalda. Mm, czyli, znaczy no zniżki, no po prostu bonifikatę dostawaliście w aplikacji i mogliście sobie tam taniej zamawiać. Aczkolwiek nie jest to restauracja, na której jakoś mega bardzo zależało na tej bonifikarcie, więc no ale zawsze było, tak? No i teraz coś, co przyszło mi zdecydowanie łatwiej o Glovo napisać, to są minusy. Cóż, no niestety, no niskie stawki, najniższe stawki ze wszystkich aplikacji, silnie manipulowane mnożnikami. Bardzo niska stawka bazowa, no złoty jeden przecinek jeden złoty za kilometr, trzy złote podstawy. No to, sobie, no to, to, to czegoś takiego się nie spotka na innych aplikacjach. No przecież to jest, to jest karygodna stawka. Na Bolt Foodzie jest piątka za odbiór, ta podstawa, złoty czterdzieści za kilometr razy mnożnik, a tu macie złoty dziesięć i trójkę. No, no dramat, po prostu katastrofa. Wymagają inaczej, musicie się wpisać w grafik.
który nie daje wam nic, nie daje wam ani gwarantu godzinowego, ani gwarancji zleceń, więc może się zdarzyć, że stoicie sobie godzinę, dwie godziny bez zleceń, bo jest dużo slotów dostępnych, a mało zleceń, a tego się tak nie da przewidzieć w tej branży. No i stoicie sobie, czekacie łaskawie, aż wam wpadnie yy, jakiś, jakieś zlecenie albo nie daj Boże legendarny customer, czyli nie dość, że nie macie gwarancji zlecenia, że wam się pojawi, no to jest customer, to jest zlecenie, które wysyłają do was bieki, bo nie mają kierowcy, ale żeby w razie jak się pojawi zlecenie, żeby ktoś był, bo nie mają już swoich kierowców dedykowanych, także wysyłają tak na pusto kurierów. No i zlecenie się nie pojawi, czekacie tam dziesięć minut, no to dostajecie tam pięć złotych za anulację, mimo że was ściągnęło na przykład z Huty na Podskale i robicie dziesięć kilometrów. No to fajnie, nie? pięćdziesiąt groszy za kilometr, bardzo fantastyczny zarobek, w pół godziny pewnie. Także tragedia. Strefy meldunkowe, które są strefy, w których musicie być, aby rozpocząć blok. Chyba że macie ciągłość bloków, no to wtedy wystarczy, że za, zameldujecie na początku jednego i potem już nie trzeba. Ale jak zrobicie sobie jakieś pół, pół godziny przerwy, no to potem się znowu trzeba meldować. Jeszcze pół biedy z tymi strefami, gdyby one, widzowie, były logiczne. Ale one są fatalne. Yy, zalogujecie się w Hucie, ale nie zalogujecie się na Kazimierzu na przykład. Nie zameldujecie i musicie dymać na pusto. Nawet nie wiecie, gdzie jest ta strefa meldunkowa, bo ona wam się pojawia dopiero jak weźmiecie sobie blok. No i co ja usłyszałem w Glovo Center, jak byłem się spytać o te strefy meldunkowe, powiedzieli, żeby sobie zrobić screenshota i sprawdzać. No, no trochę słabo, no to nie powinno tak funkcjonować, że ja sobie screenshotem sprawdzam, gdzie jest strefa meldunkowa i czy się dobrze, czy, czy mogę brać blok, bo nie wiem nawet, czy zdążę do strefy meldunkowej dojechać, bo potem mi się na czerwono zrobi i dostanę bana. Mm, także no, to trochę słabe są te y, strefy, których zresztą kiedyś nie było wprowadzone potem, aby jeszcze bardziej niewolniczyć kierowców. Niskie bonusy, katastrofalne. No teraz widzowie za dwadzieścia chyba, nie, za ile? Za trzynaście zleceń jest czterdzieści złotych. No, <laughs> gdzie na Bolt Foodzie macie za osiem sześćdziesiąt, no sorry. I co ważne, bonusy są tylko w jesieni i w zimie, obecnie przynajmniej. I to tylko z tego, co pisano, tylko w Krakowie się jeszcze trzymają, no w innych miastach średnio, no więc u nas też docelowo pewnie nie będzie. Także tutaj no to jest katastrofalna kwestia na Glovo. Niskie dopłaty do ciężkich zakupów. Na Wolcie także macie sklepy, ale tam no jak jest wiele toreb, piszecie na support, sprawnie wam odpowiadają. A tutaj są jaja. A wyślij zdjęcie, a że limit na samochód jest dwadzieścia kilogramów, to powinieneś to wziąć, nie wyślemy ci kogoś i tak dalej. Jest taka batalia. I dostaniecie za to tam parę procent dopłaty. Także no jest dramat. Support na Glovo, kolejna kwestia, fatalny. Dużo rozmawiacie z botem, który średnio kuma. A jak już wam się uda z człowiekiem porozmawiać, to ten człowiek też średnio kuma.
Więc no, support bardzo mało komunikatywny. Aplikacja, która się wiesza, dają bany za byle co, wymagają wysokiej akceptacji i realizacji zleceń. Nie, nie piszę wam dokładnie jakiej, ale jeżeli będziecie niegrzeczni, to w pewnym momencie bez ostrzeżenia dostajecie bana najpierw na dwadzieścia cztery godziny, a jak będziecie dalej niegrzeczni, to dostajecie bana permanentnego. Długie oczekiwanie w punktach, zwłaszcza w biekach. Ostatnio miałem zjawisko zwane glovo perpetuum mobile, czyli czas oczekiwania w bieku dobiegł mi do zera i nagle wróciło z powrotem na osiem minut. I gdy ten czas się znowu skończył, znowu wróciło na osiem minut. No perpetuum glovo mobile po prostu. Także no niestety Glovo to jest y, aplikacja stricte rezerwowa. Jak już nigdzie się nic nie dzieje, to wtedy jak jestem już zmuszony, to biorę Glovo. Tyle widzowie o aplikacjach delivery. Jeszcze dla osób zainteresowanych co nieco o aplikacjach taxi. Zacznę od Ubera, najlepszej z tych wszystkich aplikacji taxi moim zdaniem. Dlaczego? Ponieważ nie ma wymogu akceptacji minimalnego progu. Czyli możecie mieć jeden procent, dwadzieścia, czterdzieści, sto, bez znaczenia. Widzicie adres końcowy kursu i stawkę, za jaką jedziecie. Macie specjalny program Uber Pro. Oczywiście trzeba tam spełniać kryteria, żeby się do niego dostać. Tam trzeba mieć współczynnik akceptacji wysoki i wskaźnik realizacji też bardzo wysoki. Można mieć odrzucony chyba cztery procent, do akceptacja musi... Chyba akceptacja, nie jestem w stu procentach pewien, nie chcę was skłamać, ale to w aplikacji możecie sobie sprawdzić. W każdym razie macie tam zniżki z tego tytułu, ja mam tam akurat zniżki na stacji, na B P, dziesięć groszy na litrze, także no zawsze to coś, piechotą nie chodzi. Jakieś tam pakiety do LuxMedu macie też tego, w ramach tego jakąś siłownię, zniżki na siłownię, także no można sobie tam zobaczyć. Jako jedyna aplikacja taksówkarska coś takiego oferują. Aplikacja sama w sobie działa dobrze, nie wiesza się. Nawigacja w tej aplikacji w zupełności wystarczy, nie muszę korzystać z ża-, z żadnego Waze czy, czy Google Mapsów. W pełni mi to wystarcza. Co ważne, widzicie oceny pasażera. No i najwyższe stawki ze wszystkich aplikacji. No chyba że są jakieś wysokie mnożniki na Bolcie, no to wtedy może coś tam wyjść lepiej, ale to, to się rzadko zdarza.
Nie ma stawki ryczałtowej, czyli w przeciwieństwie do, do Bolta i do Freenowa, jeżeli stoicie długo w korku, yy, trzeba jechać jakoś naokoło objazdem czy coś, to Uber wam to skompensuje i, i po prostu zarabiacie uczciwiej, tak? A na Bolcie, czyli jak pojedziecie naokoło, czy jak pojedziecie krócej, czy jak pojedziecie dłużej, to, to w sumie jedno i to samo, bo dostajecie stawkę zryczałtowaną. Także tragedia. I co ważne, nie wiem jak jest, szczerze mówiąc, na Bolt Food, na Bolcie i na Freenale, ale na Uberze na pewno, bo jest to jawne, napisali o tym maila, są wyższe stawki za odbiory poza miastem i nie mam tu na myśli jakichś Węgrzc czy Zielonek, ale jak już tam gdzieś w okolicach Wieliczki jesteście na przykład, tam już są wyższe te opłaty początkowe, więc też troszkę też, no, zawsze to jakiś bonus, tak, dodatek. No ale samych plusów Uber nie ma, minusem jest kiepski support. No to nie dlatego, że jest jakiś niekomunikatywny czy coś, aczkolwiek są przypadki, że także, ale trudno jest znaleźć odpowiedni temat rozmowy. Jak chcecie coś załatwić, to naprawdę trzeba się tyle naszukać, żeby znaleźć możliwość w ogóle napisania do nich wiadomości. Jak już znajdziecie nawet na temat totalnie niepasujący, to się po prostu tam pisze i oni przekierowują do odpowiedniego działu. No ale jest cyrk, tak, no niestety. Dobrze widzowie, kolejna aplikacja, na której nie jeżdżę, ale kiedyś jeździłem yy, i znam osoby, które tam jeżdżą, więc co nieco o niej mogę powiedzieć. To jest Bolt. A więc tak, plusy. No podobnie jak no, na Glovo miałem bardzo duże problemy, żeby jakieś tu plusy znaleźć. Ale no, mają najwięcej zleceń ze wszystkich tych aplikacji. Stawki są tutaj no, niższe, ale no, mają najwięcej zleceń. To jest chyba taki największy plus. Natomiast co do minusów, tak jak już wspomniałem, najniższe stawki. Nie widzicie adresu, gdzie jedziecie. Nie widzicie oceny pasażera. Wprowadzili niedawno wymóg akceptacji zleceń. Widocznie ludzie nie chcieli jeździć za pięćdziesiąt groszy na kilometr, więc, więc coś musieli z tym zrobić, tak? Nie wiem dokładnie, jaki jest ten wymóg. Chyba sześćdziesiąt procent, ale pewny nie jestem. Support niekumaty. Niestety, tak jak podobnie jak na Bolt Foodzie, to i na Bolt Taxi też support jest niekumaty. Przypadek może. No i fatalna nawigacja w aplikacji, widzowie. Nie, nie korzystajcie z tego. Odświeża wam po, po, położenie z opóźnieniem. Nie, dramat. Nie, nie ma co o tym nawet więcej mówić. I ostatnia aplikacja taksi, czyli FreeNow. Jakie plusy? Widzicie adres kursu. Support jest całkiem sprawny, powiem wam, łatwo znaleźć też interesujący temat rozmowy, można się umówić na spotkanie i porozmawiać na żywo w biurze. Na Uberze notabene też można. Na Bolcie no problem myślę z tym by był.
Yy, <clears throat> Questy w godzinach szczytu, dosyć często pojawiające się, jakieś tam zawsze trzydzieści pięćdziesiąt złotych, mały wymóg tych kurs i tam ilości, chyba cztery zlecenia w trzy godziny trzeba zrobić, tylko wymóg akceptacji jest tam osiemdziesiąt procent, no ale to i tak by się opłaciło, no ale jak ktoś to w dwie godziny, dwie, trzy godziny zrobił, to jeszcze na tym wyjdzie. No to są korki, tak, a w korkach te taksówki wcale nie wychodzą jakoś dużo gorzej od jedzenia, bo, bo, bo taksówki wtedy tam za czas jazdy też nam więcej płacą, tak? Aplikacje z jedzeniem tego nie uwzględniają, one tylko płacą za kilometr, a taksówki jeszcze za czas przejazdu. No i FreeNow ma najniższą prowizję, nie jest to duża różnica, bo dwadzieścia dwa procent na Uberze i na Bolcie jest dwadzieścia pięć procent, mówię o prowizji netto, bo do tego jeszcze trzeba V A T doliczyć. No ale mimo wszystko, no trzy procent zawsze to coś. Minus niskie stawki, widzowie. Fatalna aplikacja, no działa fatalnie. To, to coś ich zwane aplikacją. Wiesza się, muli, wylogowuje, zalogowywuje, no po prostu katastrofa. No ale już od, to coś, cały czas coś próbują z tym zrobić i efekt jest ten sam. Nie widzicie oceny pasażera. Macie podobnie jak na Szamie mało kursów i co ważne do odnotowania, bardzo wysoka opłata za e-kasę. Znaczy bardzo, w porównaniu do innych aplikacji. Bolt nie pobiera, Uber pobiera jakieś grosze od zlecenia, natomiast FreeNow pobiera siedem pięćdziesiąt tygodniowo. Wystarczy, że jeden kurs zrobicie, także, czy nawet więcej, nie, chyba siedem pięćdziesiąt. Także no, tak to widzowie wygląda. Mam nadzieję, że tak jak mówiłem na podsumowaniu, pomogło Wam to co nieco poznać tę aplikację. Może dzięki temu będziecie zarabiać więcej, będziecie lepiej z tych aplikacji korzystać, lepiej optymalizować swoją pracę. No i cóż, jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie jakiś komentarz, macie jeszcze może jakieś dodatkowe pytanie, może są kwestie, których nie poruszyłem, na pewno nie poruszyłem kwestie dwóch także znanych aplikacji Uber Eats i Stuart, ale po prostu mam za mało danych, żeby cokolwiek o tych aplikacjach powiedzieć, nie jeżdżę za bardzo na nich, także no może kiedyś jak czegoś więcej się o nich dowiem, to Wam to na pewno przedstawię, no ale na ten moment nie chcę tutaj opierać się na jakichś plotkach zasłyszanych od innych ludzi. To wszystko, co tutaj Wam przedstawiłem, jest w dziewięćdziesięciu procentach oparte na tym, czego ja sam doświadczyłem na tych aplikacjach, także jest to w pełni szczere, uczciwe. No i cóż, kolejny film widzowie już będzie z jazdy, także widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.